I siemanko w kolejnym odcinku. Pamiętacie pierwszy odcinek z Melbourne, jak pokazywałem wam zatopiony wrak statku? Postanowiłem, że nie opuszczę tego miasta, dopóki nie wejdę na pokład. Dlatego wracam raz jeszcze w to miejsce, ale tym razem nie sam. Zabrałem ze sobą materac, mam go w plecaku, dosłownie taki sam, jak uszkodziłem w poprzednich odcinkach. Kupiłem za 7 dolarów i spróbuję dostać się na nim dosłownie na ten wrak. Ale też nie sam, bo w towarzystwie mojej koleżanki Kiki, która będzie mi towarzyszyć, a spotykam się z nią na plaży, także życzcie mi powodzenia. Widzimy się na miejscu. No i spotkałem się już z dziewczynami. Kiki wzięła koleżankę. Idziemy rozbić się na plaży. A tam jest ten statek.
Nah, I'm saying you're famous.
Kiki, would you like to say hello?
Me?
Yeah.
Hello.
<laughs>
Hello, Poland. How are you?
They're great. <laughs> No i dobra, docieram do tej... Uważaj, wariatko. <laughs> I just said carefully, you crazy girl. <laughs>
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole.
Dobra, znaleźliśmy spot, rozbijamy się tutaj i zaraz napompuję materac. Let's put our stuff here. Kiki, where are you from? Tell my friends where you from.
Canada.
You are half Canadian girl?
From Canada, but my parents are Colombian.
Yeah.
Colombiano.
Would you say something in Spanish language?
Hola, Polandia. ¿Cómo están?
<laughs> Nice. Yeah, can you blow this mattress?
No.
Why?
No, absolutely not.
Let's try, I will record. Dobra. Spróbuję napompować ten materac. Jak go napompuję, to płyniemy tam, do tego wraku. I spróbujemy wejść na niego. Dobra, sprzęt się tutaj pompuje. Jak tylko nabierze odpowiednich wymiarów, to wskakujemy tam do wody.
Nie jest to daleko, wydaje mi się, że około 50 metrów, może trochę więcej. Ale już widzę tam ludzi, jak są i eksplorują. Także nie mogę być gorszy. W końcu tutaj przyjechałem po to, żeby wejść tam na ten statek.
Can I sit here? Of course you can sit here, darling. Let's go. So wherever you want.
Of course.
Oh, they're really good.
I tak to wygląda, moi drodzy. Sprzęt się pompuje i zaraz odpływamy. 3, 2, 1.
Let's do it.
Let's do it, come on.
We're gonna walk as far as we can, and then we'll start to kick. After we can't, we have to start swimming.
Tak.
That?
Tak.
Okay.
Czyli plan jest, żeby iść po prostu jak najdalej się da, a jak już stracimy grunt, to po prostu próbujemy płynąć. O! Oh fuck, it's cold a little. Oh!
Cold, it is cold, hey?
I should dive in at first.
Do this.
I'm ready.
Ready? 1, 2, 3. Oh, okay. Come on, guys.
Ale tu są jaja, moi drodzy.
Come on, faster!
Come on. Może nawet w połowie jesteśmy. We almost in half.
Almost half. Are you guys okay?
Tutaj chyba nie mieli siły i się pod kajak podpięli.
Are you guys alright? You guys okay? I get that. Can you pick him up?
Kiwają głową, że nie jest dobrze.
Yeah. Wait, come here, come here, come here. Come here. Do you want to get out? Jack,
O, big waves.
yeah, Jack.
Keep it close to the legs cross.
It's your turn.
Okay, don't wait.
Okay. It's gonna be alright.
Sit on your bum, ready?
Don't worry, don't worry.
Sit on your bum.
We're good, we're good.
Sit on your bum.
It's okay.
You okay? Sit on your bum.
Powiem wam, wpadli tutaj w panikę. Po prostu dobrze, że pani kajakiem podpłynęła i mogli się złapać.
Might be too little not to have a life vest, okay? Okay, I'm trying to turn around. I don't have the pedals.
Yeah, you need a rest. Get yourself back over there.
Do you need some help? Are you okay?
Are you okay? Yeah, but you're right.
I need a rest.
You need a rest? You want to come put your stuff on here?
Come here.
Yeah. Just come in. Yeah. We're going to the shipwreck.
No worries.
No, no stress.
No, no, no.
No worries. No worries, mate.
Odpłynęli za daleko od brzegu i już ze zmęczenia nie potrafili wrócić.
He was there.
Dobrze, że pani kajakiem podpłynęła i mogli się złapać. Good job. <laughs>
He's focused.
Good job. Holuje nas koleżanka. She's towing us. <laughs> Let's go for adventure!
Adventure time!
I wanna feel more footwork.
Footwork, more action, more energy, more passion.
Wow. Słuchajcie, jesteśmy dosłownie nad statkiem. On jest tutaj już pod wodą. Zaraz będę haczył nogą o jego dziób. Mogę go stąd widzieć. O. Słuchajcie, dopłynęliśmy praktycznie, zaraz będziemy. I'm so excited! What about you?
So excited. Most excited.
We all so excited!
Bye, guys. Come back. Bye, bye. Good, how are you? Good.
We did it!
You right?
Zrobiliśmy to.
You guys got here quicker than us and you swam. So up this way, right?
Ah. Wow. Carefully.
Okay. Okay.
We got this.
Okay. Can you stand? I'll try to go first, maybe.
Fuck.
Really, really heavy. It's really hard. Okay. Okay, Ernie, do you want to come help me?
Yeah, sure. <laughs> I asked you if you want a hand.
Oh my god. Oh.
Bloody hell. Stairs. I know, right? Why don't they have stairs here?
Look at this! This is so fucking dangerous.
It's not accessible.
Yeah, it is. Zobaczcie, jakie ostre to może być. To można się normalnie skrzywdzić.
How do you do it if you have a wheelchair?
Okay.
We did it.
I have like
We did it.
We did it.
23 scratches on
That's
That's
my leg,
crazy.
the most important.
but I made it. It's fine.
Did you swim from the shore here?
Yeah.
How long did it take you?
15, maybe.
Oh, that's
So
15 minutes.
alright.
we did the same in the mattress. Same time, around 15 minutes. Dobra, jesteśmy u góry, także.
The ship, this is crazy. You're gonna love it.
O!
You're gonna love it.
Zobaczcie, jak to wygląda! Mam nadzieję, że cokolwiek słychać na wideo, ale to wygląda epicko! Kurde! No powiem wam, że było warto, zobaczcie. Tutaj to jest chyba basen. Zaraz sobie zrobimy z dziewczynami jacuzzi. Oła! Watch out, there are nails in the wood. Prawie się tutaj zraniłem. Zobaczcie, jak wystają.
You okay?
Yeah, I'm okay, but I step on it.
Okay, don't see anything.
<laughs> Zobaczcie, jakie ogromne fale, musimy stąd uciekać. 5-10 minut i może przykryć ten statek.
That is crazy. That is fucking crazy.
That is crazy. Where is Kiki? Because they said that.
She must come because then we have to leave.
Yeah.
We're gonna stay for long. That's what they were saying.
Yeah. Lokalni powiedzieli nam, że za 50 minut te fale są zbyt wysokie i może nas zaraz tutaj przykryć.
Oh my god! Be careful, be careful with the way.
Więc nie mamy dużo czasu tutaj. Ale definitywnie zdecydowanie było warto.
What the fuck? Ooh, that's crazy.
Wow. Zobaczcie, jak to wygląda. Jestem tak podekscytowany. Kurczę, jak to wygląda. Jestem na wraku statku. Rozumiecie to? Ale się cieszę. Kiki, there are like jacuzzis. Look, one small jacuzzi, second jacuzzi, and here it's swimming pool.
Let's go. Let's go.
Swimming
Zobaczcie, jaki basen. Normalnie swimming pool. O kurde, ale podlewa.
Look, look. Yeah, it is.
Zobaczcie, jak tutaj podlewa. To naprawdę nie.
Look, look, look.
Zobaczcie. Naprawdę wygląda mocno. Wow.
Wow. Can you take a photo of me in here?
Oh, yeah.
Zobaczcie, jaka gwiazda. Jak się ładnie tutaj pozuje.
Ahoy!
Chyba będzie na miniaturce pani ahoj.
Ships ahoy!
<laughs> Przygoda jak nie wiem. Tak się cieszę, że tu jestem. No kurczę, na wraku statku. Jeszcze kilka dni temu puszczałem tutaj drona, żeby zobaczyć, jak to wygląda. A teraz dosłownie tu jest. I tutaj widać pod wodą dziób tego statku. Dosłownie nad tym płynęliśmy. A do plaży jest, myślę, że ze 300 metrów co najmniej.
O, matres dał radę, zobaczcie. Daliśmy radę. Za 7 dolarów materac z Kmarta. I dopłynęliśmy.
I'm just trying to see if there's a way to get down another step. I think we can get down this way, no?
Same way.
I think try this. This one. This one is okay.
Yeah, that one looks easier.
But there.
Okay, ladies are ready, so I'm coming. <laughs>
Come on! <laughs> Hurry up!
3, 2, 1.
2, 1.
Idę zobaczyć, czy nasze rzeczy jeszcze leżą na miejscu, bo nie było nas chyba z godzinę. Ale tutaj nie kradną, więc mam nadzieję, że wszystko jest. No i dobra, jesteśmy już na brzegu, zobaczcie. Kiki sprawdza zdjęcia i filmy. <laughs> Da, tak, nie, nie da.
Da. Tak, tak.
<laughs> Powietrze już z materaca spuszczone, spełnił swoją rolę idealnie. Także zabrałbym go dalej, a może zabiorę? Co będę wyrzucał? 7 dolarów na ziemi nie leży. Zabieram go chyba. Dzięki, mordeczki, za obejrzenie odcinka i zapraszam Was do oglądania następnych, bo będą równie mocne, jak i nie lepsze. Także widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć. Ostatnie spojrzenie na ten statek z daleka.